Chyba wam, kochani, dzisiaj Sigirya. Piękna wyspa, możecie sobie obejrzeć. Będą też zdjęcia od nas, ale piękna wyspa z piękną historią, karmiczną oczywiście. Zacznę może od takiego wątku historycznego. Czyli mamy górę pośrodku dżungli, to są też inne jeszcze takie góry, które nie wyglądają góry, tylko wyglądają jak piramidy. Ale to jest moja koncepcja i historycy nie muszą się z tym zgadzać. W III wieku zakon buddyjski na szczycie tej góry, w III wieku przed Jezusem. Natomiast w V wieku powstaje tutaj niesamowita świątynia forteca, która tak naprawdę kryje przepiękną dla mnie historię karmiczną, ponieważ jesteśmy fanami historii karmicznych, przede wszystkim naszych własnych, aby je później oczyścić i żyć lepiej. Ale wyobraźcie sobie taką historię, że jest rodzina, ojciec, król bogaty, dwóch braci. Jeden z braci postanawia usunąć drugiego brata z władzy i prosi króla, ojca, o przedstawienie mu złotego skarbu, lekarstwa, największego bogactwa na tej wyspie, największej tajemnicy, jakie jest największe bogactwo i on chce wiedzieć, znać to bogactwo. I król mówi: okej, synu, będziesz znał to bogactwo, zróbmy kąpiel, zróbmy imprezę. Imprezy są zawsze wskazane w takich sytuacjach przekazywania wielkich tajemnic tego świata. I kiedy zrobił piękną imprezę z basenami, bo ojcu chodziło o kąpiel, i ojciec wszedł i pokazał na Sri Lance po prostu wodę w tym basenie, że to jest największy skarb na tej wyspie. Syn dostał, nazwijmy to, ataku rozczarowania, tak? I po prostu go utopił. I zmienił swoją bazę, swoją lokalizację właśnie na Sigiriję. Na tej pięknej górze wybudował pałac forteca. I teraz będzie krótki rys bardziej logistyczny z pamiętnika karmicznego wojownika. Jest to rewelacyjna forteca, zbudowana z podwójnymi fosami, z mnóstwem przejść takich, ponieważ to jest Sri Lanka, więc posługiwali się jako ciężki sprzęt wojskowy słoniami, więc bardzo wąskie szczeliny, żeby słonie nie mogły zaatakować. Różne wejście, różne poziomy trudności zdobywania tej góry. Jak się idzie, jeżeli będziesz oglądał, jeżeli przyjedziesz na Sri Lankę, będziesz wchodził tutaj, możesz zauważyć, jak niesamowicie logistycznie jest to genialnie zrealizowane. V wiek jest rewelacyjny system wodno-kanalizacyjny na tej górze i na samej górze umieścił, genialnie zresztą, pan książę, po prostu swoją świątynię. Do świątyni zaprosił oczywiście mnóstwo pięknych kobiet z całej okolicy. Kobiety miały baseny, miały spa, a on sobie tutaj siedział, rządził krajem, pięknym krajem, 18 lat, pośrodku dżungli na górze i w zasadzie był ogólnie niedostępny. Natomiast jego brat zorganizował wojska, poprosił o pomoc Hindusów i Hindusi nadążali w kierunku tej góry, aby odbić władzę nad Sri Lanką. I kiedy szli w jego kierunku, po prostu uświadomił sobie, że okej, nie zejdzie z góry i sam zaatakuje. I kiedy został pokonany w akcie, podjął decyzję o tym, że poderżnie sobie gardło, tak? Czyli wykona sam na sobie egzekucję. Jak to tutaj się mówi w tym kraju, a jest to w większości kraj buddyjski, karma się dopełniła. I dzisiaj, siedząc na Sigirii, i zaraz zobaczymy tutaj piękne, piękne miejsca, natchnęło mnie to też do nas 1500 lat później, aby samemu zastanowić się nad tym, w jakim miejscu ja tkwię, kiedy zaczęły się czasy wodnika, w którym miejscu ja jestem w karmie swojej duszy, w którym miejscu ja jestem, komu jeszcze coś nie wybaczyłem. Bo wyobraź sobie, że 1500 lat później przybywa tu ojciec i syn, genialnie sobie wybaczają, bo to nie ma znaczenia, co było wcześniej. Ma znaczenie, co jest tutaj i teraz. Więc jeśli siedzisz gdzieś w jakimś uporze, to co mówiłam na ostatnim filmiku ze Sri Lanki, przy kimś, kogo bardzo nie lubisz, bardzo nie chcesz mu odpuścić, bardzo, bardzo napierasz, walczysz, albo się obraziłeś, proszę zajrzyj w głąb swojego serca i pomyśl o tym, że w twoim sercu pięknym, cokolwiek doświadczyłeś, jest wielka, wielka potęga miłości. A miłość to jest przebaczenie. A miłość to jest akceptacja. A miłość to jest zrozumienie tego, że tak naprawdę na ziemi, dla nas dusz świadomych, jest to tylko maja i iluzja. Cała reszta tak naprawdę jest Matrix. A przede wszystkim jest miłość. Nawet tutaj, tak jak dzisiaj, na Sigirii. <laughs> Tak, wśród ludzi tutaj teraz, bo się zebrali. Poczuj to w sercu. Kto jeszcze ci ciąży? Bo tak naprawdę my wiecznie jesteśmy albo ofiarami, albo katami w tej grze matrixowskiej ziemi. A czas wyjść z tego i powiedzieć sobie tu, to jest moje centrum. Tak, twoje również. Miłość. Dziękuję.